Trybunał w Hadze podtrzymał wyrok dożywocia dla rzeźnika Bałkanów. Dożywocie dla Ratko Mladicia. Trybunał w Hadze podtrzymał wyrok. Kara dożywotniego więzienia dla Ratko Mladicia została podtrzymana we wtorek przez Mechanizm Narodów Zjednoczonych dla Międzynarodowych Trybunałów Karnych w Hadze. Mladić został skazany za ludobójstwo podczas wojny w Bośni i Hercegowinie w latach 90. Izba Apelacyjna oddala apelację Mladicia w całości, odrzuca apelację prokuratury w całości, potwierdza wyrok dożywotniego pozbawienia wolności nałożony na Mladicia przez Izbę Procesową, napisano w uzasadnieniu wyroku apelacyjnego. Mladić, który został schwytany w 2011 roku po 16 latach ukrywania się, został skazany w 2017 roku przez Międzynarodowy Trybunał Karny dla byłej Jugosławii MTKJ w Hadze na karę dożywotniego więzienia za ludobójstwo, zbrodnie wojenne i zbrodnie przeciw ludzkości podczas wojny w Bośni i Hercegowinie z lat 1992-1995. 78-letni Mladić jeszcze w tym samym roku odwołał się od wyroku. Proces apelacyjny odbył się w sierpniu 2020 roku, a były dowódca Serbów bośniackich twierdził, że sąd pierwszej instancji był poplecznikiem zachodnich mocarstw, a on sam jest celem sojuszu NATO. Próbował także przekonywać, że prokuratorzy wysuwają tendencyjne oskarżenia, określając go jako szatana i zdrajcę. Były generał, nazywany rzeźnikiem Bałkanów, mówił także, iż od początku wojny w Bośni został w nią wciągnięty wbrew sobie i wypełniał jedynie swój obowiązek. Broniłem mojego ludu, argumentował w sądzie. Orzekając karę dożywocia w 2017 roku, Trybunał orzekł, że Mladić jest winny 10 spośród 11 zarzutów, w tym dowodzenia oddziałami odpowiedzialnymi za największe zbrodnie podczas konfliktu, w tym wymordowanie 8 tysięcy muzułmańskich mężczyzn i chłopców w Srebrenicy w 1995 roku i oblężenie Sarajewa, które trwało 43 miesiące i podczas którego zginęło ponad 11 tysięcy cywilów. SAD zwolnił go jednak z zarzutu przeprowadzenia czystek etnicznych w kilku bośniackich wioskach w 1992 roku, podczas których zginęło około tysiąca ich mieszkańców. Dlatego od wyroku odwołała się prokuratura, podobnie uczynił adwokat skazanego generała. Z tym, że prokuratura domagała się ukarania Mladicia również za zbrodnie z 1992 roku, natomiast obrona chciała uniewinnienia od wszystkich zarzutów. Wtorkowy werdykt pięciu sędziów nie był jednomyślny. Zambijska sędzia Prisca Nyambe zgłosiła zdanie odrębne. Wyrok oznacza, że przebywający od 2011 rok w więzieniu Mladić nie będzie mógł go opuścić do śmierci. Orzeczenie jest prawomocne.
Jako historyczny określił wtorkowy wyrok w Hadze prezydent USA Joe Biden. Ten historyczny wyrok pokazuje, że ci, którzy popełniają straszne zbrodnie, zostaną pociągnięci do odpowiedzialności, powiedział amerykański przywódca. Zadowolenie wyraziła także wysoka komisarz ONZ do spraw praw człowieka Michelle Bachelet. Wyrok jest wyrazem determinacji międzynarodowego wymiaru sprawiedliwości, by pociągnąć zbrodniarzy do odpowiedzialności bez względu na to, jak długo to zajmie. W przypadku Mladicia minęły prawie 3 dekady od jego haniebnych zbrodni, napisała Bachelet we wspólnym oświadczeniu z Alice Wairimu Nderitu, specjalnym doradcą sekretarza generalnego ONZ do spraw zapobiegania ludobójstwu. Mechanizm Narodów Zjednoczonych dla Międzynarodowych Trybunałów Karnych MICT to międzynarodowy trybunał, który przejął jurysdykcję i najważniejsze funkcje trybunałów dla Jugosławii oraz Rwandy po zakończeniu ich mandatów.